Witajcie, kryptodegeneraci, Kryptobros. Najważniejszy blockchain na chwilę obecną to jest chyba Polkadot, ponieważ na Polkadot zaczynać się najprawdopodobniej w listopadzie będą aukcje. Czym są aukcje? No więc aukcje to jest jedyny sposób, żeby budować na Polkadot. Nie jak w innych blockchainach, że każdy może robić to chce. No w Polkadot, jeżeli chcesz pracować na tym blockchainie, to musisz dostać się tam przez aukcję parachain. I jest to niesamowite dla nas, ponieważ projekty, które chcą się dostać na Polkadot, potrzebują naszego tokenu DOT. I za to, że my zamkniemy nasz token DOT na 2 lata z nimi, oni dadzą nam tokeny ich projektu za darmo. W przypadku Acali na dodatek ten nasz zamknięty token DOT nie będzie tak naprawdę zamknięty, bo oni nam dadzą odbicie lustrzane tokenu Polkadot, które będziemy mogli sobie używać w DeFi, dostarczać płynność i po prostu na nim zarabiać. A w momencie, jak się 2 lata upłyną, to oni ten LC DOT nam zabiorą i oddadzą nam nasze tokeny DOT. No i kolejne aukcje się zaczną. Także najlepsza propozycja według nas no na chwilę obecną i już jest rejestracja, także polecamy się zapisać. Dostaniecie wtedy, jak będziecie tak wcześnie, dodatkowe procenciki zrzutu. No właśnie z Acala. Acala jest to centrum DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów, które będzie działać na blockchainie Polkadot. Dlaczego Acala jest ważna? Ponieważ Polkadot jest tak skonstruowany, że praktycznie każdy parachain, czyli każdy projekt na Polkadot będzie robił coś trochę innego, więc nie będzie drugiego hubu DeFi na Polkadot, nie będzie drugiego smart kontraktów blockchainu na Polkadot. Będą zazwyczaj jeden, może dwa i później inne będą robić coś innego, inne będą robić coś innego. Także ważne jest teraz dostać te najważniejsze właśnie projekciki, no specjalnie, zwłaszcza dlatego, że dostajemy za darmo. Zamykamy swój DOT, dostajemy je za darmo i dostajemy je w dobrej, dużej ilości. My robiliśmy to już na Kusamie. Zamknęliśmy naszą Kusamę na Karurę, co to jest tak jakby kopia Acali na Kusamie. No i dostaliśmy dobre 60% wartości Kusamy dostaliśmy. Także to nie są małe sumy, to są bardzo duże sumy. No więc polecamy Acalę, a drugim projektem jest Moonbeam i to jest właśnie platforma smart kontraktowa. Bardzo dobre wsparcie jak w Acali i już działają bardzo dużo. Będą ściągać wszystkie te ciekawsze projekty i aplikacje z Ethereum właśnie na Polkadot. No więc Polkadot jest zamykany, Polkadot jest trzymany przez hedge fund, przez fundusze, także na Polkadot cena będzie raczej szła do góry, także przyjrzyjcie się, no i weźcie udział w tych aukcjach, ponieważ to jest właśnie tokeniki kasiorka za friko. Także rejestrujemy się na Acala i niedługo na Moonbeam. Pozdrawiamy.